Hej moi drodzy, witam Was na moim kanale w drugim już makijażu halloweenowym. Ostatnio robiłam makijaż na lalkę Barbie. Wiem, że może nie jakoś super halloweenowy klimat, ale myślę, że wyszło całkiem fajnie. Jeżeli jeszcze tego filmu nie widzieliście, gdzieś tu u góry będzie odnośnik, także Was do tego filmu zapraszam. W dzisiejszym filmie będę robić makijaż na czachę. Znaczy przynajmniej będę próbować, bo nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Nie próbowałam wcześniej tego makijażu sobie, wiecie, próbować. Znaczy nie próbowałam, nie robiłam wcześniej tego makijażu. Wiecie, nie próbowałam, jak to wyjdzie, nie kombinowałam. Także to wszystko wyjdzie teraz tak o, na świeżo. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bo ja często jak robię takie makijaże, to gdzieś w międzyczasie jeszcze coś muszę zmyć, bo jednak koncepcja mi się zmienia. Coś jednak nie wychodzi tak, jak chcę. Także trzymajmy kciuki, żeby mi to wyszło. Ja Was zapraszam do oglądania. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście Was do tego zapraszam. Więcej nie przedłużam i... A, właśnie, jeszcze muszę wspomnieć o jednej rzeczy. Tym razem nie będzie to makijaż taki gadany, że będę mówić, co robię, tylko będę Wam pokazywać kosmetyki, których używam i wsłuchajcie się po prostu w klimat muzyki, poczujcie klimat halloweenowy. Ja jeszcze chciałam właśnie dodać, ja nie obchodzę Halloween, takiego święta. Makijaż robię po prostu, bo jest to... Halloween to jest taki fajne święto, powiedzmy, żeby móc się pomalować trochę inaczej, troszeczkę pobawić z makijażem, wykombinować coś nowego, stworzyć jakiś właśnie fajny filmik, ale jeżeli chodzi o takie obchodzenie, świętowanie, robienie imprez, to nie, to nie dla mnie, nie dla Polki, także już nie przerywam, nie przedłużam. Zapraszam Was do oglądania.
I tak prezentuje się efekt końcowy mojego makijażu na czachę. Ja wiem, że to blendowanie mogło być lepsze ogólnie, ale powiem Wam, że ja nie jestem z tych osób dokładnych, które robią 5 godzin makijaż, żeby on był jak najlepszy. Ja chciałam to po prostu zrobić tak, wiecie, dla fanu, dla zabawy. Wyszło coś takiego. Myślę, że nie jest w sumie źle, mogłoby być na pewno lepiej. No i tak to wygląda. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Nie zapominajcie subskrybować kanału i widzimy się już w następnych filmach. Pa, pa!